Mariusz Lisiecki, trener Mazowsza Grójec, dzisiaj wyjątkowo grający. W 29. kolejce Mazowsze przegrywa w Pionkach 1-3. Patrzyłem w protokół Mazowsza, tam nie widzę nazwisk, między innymi Sobczak, Wierzbicki, Złoch, Tarwacki. Przyjechaliście w 12 z bramkarzem, który wszedł w pole. To chyba dobrze, że ta runda się dla Mazowsza kończy, trenerze.
Powiem szczerze, że bardzo dobrze. No jak widać, mamy problemy kadrowe, kartki, kontuzje. Samo świadczy to, że musiałem dzisiaj grać sam w pierwszym składzie, gdzie rok czasu się w ogóle nie ruszałem. Szczęście, że bez kontuzji dalszych. No, tak naprawdę cieszymy się, że już dobiega to końca, bo ciężko, nie ukrywam.
Po pierwszej połowie było 0-0, mecz w miarę wyrównany, nic nie zapowiadało, że tak się skończy. W drugiej połowie po prostu zabrakło sił. Czy ta pierwsza bramka wam jakoś podcięła skrzydła?
Po części sił, po drugie na pewno bramka podcięła skrzydła, gdzieś brak koncentracji, ale ta koncentracja też się bierze z tego, że brakuje sił i jak tracimy gole, tak jak z Warką i dzisiaj przy stałych fragmentach gry, gdzie nie potrafimy pokryć, to najbardziej boli, bo uważam, że z przebiegu spotkania nie byliśmy słabszą drużyną. Na pewno mogliśmy gdzieś tutaj przeciwnika skaleczyć na 1-0 i myślę, że ten mecz mógł się inaczej skończyć. Niestety wracamy do domu bez punktów.
Po spadku z czwartej ligi tak się często dzieje, czy to w przypadku Prochu, czy Warki, czy Mazowsza, że odchodzi się od piłkarzy z zewnątrz, bardziej stawia się na swoich zawodników i patrząc przez te zmiany, jaki to był sezon dla Mazowsza? Jesteście z tego sezonu zadowoleni, czy były apetyty, żeby być ciut wyżej w tabeli, zrobić coś więcej?
To znaczy tak, powiem, na pewno po spadku jest bardzo ciężko. Tak jak u nas odeszło 9 zawodników po spadku z czwartej ligi, to jest bardzo dużo. Postawiliśmy na swoich młodych chłopców, gdzieś Dodatkowo wzmocnionymi zawodnikami z doświadczeniem, tak jak Rafał Sobczak czy Kamil Wierzbicki. Niestety, tak jak idzie to z młodzieżą, no, to doświadczenie muszą nabierać, na pewno dostawali bardzo dużo szansy. Cel my mieliśmy, celem było nasze utrzymanie, więc też na pewno ja z perspektywy trenera liczyłem na to, że powalczymy o coś wyżej i były do tego gdzieś zasoby, ale no nie z taką wąską kadrą. Na pewno tutaj musimy dokonać kilku wzmocnień na przyszły sezon i o coś więcej powalczyć, ale mówię, no przynajmniej z 5 zawodników trzeba dokoptować, bo nie da się nawet dograć ligi z 16 zawodnikami.
Wiem, że jeszcze do tego daleko, bo na razie ten sezon się nie skończył, potem przerwa wakacyjna, ale czy po utworzeniu piątej ligi mówi się w Grójcu, że może spróbujmy, bo to jednak ten różnica poziomów między okręgówką a piątą nie będzie aż taka duża. Może nam się uda tam osadzić, może uda nam się tam dłużej pograć, czy raczej dalej stawiamy na swoich okręgówka i no i tyle.
Osobiście powiem tak, spotykam się z zarządem w poniedziałek. Osobiście na pewno będę dążył do tego, żeby powalczyć i jak najszybciej z tej okręgówki awansować. Nie wiem, co na to zarząd, jaki jest budżet i tak dalej. Ja na pewno będę chciał, żebyśmy zostali wzmocnieni kilkoma zawodnikami. Oczywiście też przy tym wszystkim stawiając przede wszystkim na swoich, bo też chcemy ich ogrywać. Jest kilku wartościowych zawodników, no ale tak jak mówiłem, też gdzieś kontuzje i wśród tej młodzieży, i wśród doświadczonych nam nie pozwoliły, ale no gdzieś optymistycznie patrzę na przyszły sezon i że zarząd na pewno przychylnie do tego podejdzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Paweł Górak, trener Prochu Pionki, po meczu 29. kolejki, ostatni w tym sezonie mecz na własnym boisku. Proch kończy miłym akcentem, pozytywnym, wygrywa 3-1 z Mazowszem Grójec. Chociaż po pierwszych 45 minutach nie wydawało się, że będzie tak łatwo i przyjemnie. Coś się zmieniło w szatni? Mieliście grać inaczej, że tak dobrze w drugiej połowie poszło?
Generalnie odniosę się w ten sposób. Dziękuję chłopakom za to, że w jakiś sposób wdzięczyli się licznej grupy kibiców, którzy tutaj zaszczycili nas na tym meczu, dopingowali nas. I no z tego zawsze powtarzałem, że nie jestem statystykiem, ale z tego, co pan redaktor niejednokrotnie mówił, zresztą nawet pisał w ostatnim tam jakimś reportażu, to chyba nie wygraliśmy z tym Grójcem od jakiegoś tam już dłuższego czasu tutaj w Pionkach. I dlatego gdzieś tam, szczególnie tym zawodnikom, którzy tutaj mają większe doświadczenie w grze w Pionkach, no zależało na tym, żeby rzeczywiście zakończyć to właśnie w ten sposób, czyli zwycięstwem. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Naszym jak gdyby dodatkowym zawodnikom, czyli kibicom, którzy nas nie zawodzą i nas dopingują w każdym meczu.
Trenerze, nie może zabraknąć statystyk. Co na trenerze robi większe wrażenie? To, że Proch w tej rundzie, w rundzie wiosennej, blisko 50% bramek zdobył w efekcie stałych fragmentów gry? Czy to, że najlepszym strzelcem razem z Rafałem Gilem jest środkowy obrońca Rafał Kapusta?
Znaczy tak, w sumie ostatni mecz, mogę już o tym powiedzieć, no, to był nasz mocny, że tak powiem, punkt. Wzrostowo górowaliśmy i to właśnie w obronie nad pozostałymi drużynami i skupiliśmy się na kilku tam fragmentach. Po prostu i wyszło i to myślę, że to jest tym powodem, że Emil jest najlepszym strzelcem, a że tak powiem najwięcej bramek właśnie strzeliliśmy ze stałych fragmentów.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.